Urządzenie do rażenia prądem żon. Yy, wytwarza parę. Yy, ciepłe powietrze zamienia w zimną parę. I dzięki temu ta para yy, dostaje się na prostownicę, żona zostaje porażona prądem. Chyba że jest żoną elektryka, w razie przebicia ma gacie z bolcem.
Za jedyne sto sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Nie no kurwa, nie wytrzymię kurwa, co to kurwa jest, telezakupy mango?
Wieści gorąco możesz ochłodzie. Włączenie klimatyzacji na cały dzień kosztuje fortunę.
Mam dylemat, kupić to czy tamto?
Wentylatory są duże i dmuchają powietrze prosto w twarz.
Ciągnij się kurwa z tą chłodziarką, obciągarką, bo w Mediamarkcie są zniżki, że jak przyprowadzisz starą starą, to dostajesz stówę zniżki.
Musi być jakiś lepszy sposób na schłodzenie domu. I jest! To nowy, ulepszony Arctic Air Ultra marki Robus. Ten przenośny klimatyzator nawilża i oczyszcza powietrze wokół.
Suszarko debilarka działa, agregat kurwa debilizmu również, yy, wytwarza pojebane powietrze, takie powietrze wdychasz, normalnie bierzesz trzy buchy, jakbyś kurwa zajarał jointa, wszyscy są najarani, proszę zobaczyć, przetwarza normalnie powietrze yy, w parę, para paruje do pary, jeśli masz dwie lewe skarpety założone, patrzysz nagle masz dwie prawe, nie? No nikt ci z pary z ust nie puści, wiesz, różnie bywa, nie? Co zależy co paruje, nie? Czy lewa do prawej, czy przód do tyłu, nie? No, no, jesteś debilem, brawo! Kup sobie suszarko, debilarkę i kurwa agregat debilności. Yy, teraz dwa w cenie jednego. Pomnóż swoich debili w domu, pomnóż swoich debili na ulicy. To takie proste, wystarczy włączyć i zwariować. Kurwa, szok, panika, niedowierzanie.